Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, dziś Pan nasz Jezus Chrystus poucza nas w tej ostatniej Ewangelii w roku liturgicznym o tym, jak będzie wyglądał ostatni czas, może ostatnie godziny istnienia tej ziemi, istnienia wszystkiego, co widzimy, co podpada pod nasze zmysły. Wiemy, że to wszystko przeminie. Zanim jednak Pan nasz Jezus Chrystus przyjdzie w swej chwale, pojawią się, jak mówi nam dzisiejsza Ewangelia w relacji świętego Mateusza, różne fałszywe znaki, fałszywi prorocy, fałszywi Chrystusowie będą zwodzić znakami i cudami. Diabeł w swoim przebrzydłym planie potępienia ludzkości doprowadza do tego, ażeby wywołać straszny konflikt, może kolejną wojnę światową, po to, ażeby swego antychrysta, czyli swego najwierniejszego sługę przygotowywanego na czasy ostateczne, wprowadzić na tron światowy, by ten, zająwszy miejsce, mógł być dobrodziejem ludzkości. Stąd mamy teraz te wszystkie przywileje. Mamy to życie w dobrobycie. Mamy, czego byśmy zapragnęli, to mamy. Ileż to razy dzisiaj mówimy, często na spowiedzi, marnuję jedzenie, bo jedzenia mamy za dużo. Któż dzisiaj w tej kaplicy cierpi głód? Może są takie przypadki i tym osobom należy pomóc, ale mamy się z czego podzielić, nawet jeśli byśmy żyli skromnie. Mamy. Widzieliśmy przez ostatnim kryzysie, co się stało, kiedy ludziom zabrano ich uciechy, wolność, która oczywiście nie polegała na wolności Bożej, ale wolność, która polegała na korzystaniu z dóbr tego świata, na grzeszeniu. Widzimy, że ludzie, by powrócić do standardów życia, które dzisiaj proponuje świat, gotowi byli zrobić wszystko. Gotowi byli sprzedać swą tożsamość, utracić swą wolność, gotowi byli po, pozwolić na to, ażeby utracić całkowicie swoją prywatność. Wszystko po to tylko, żeby żyć jak dawniej. Widzieliśmy to, działo się to na naszych oczach. Sami byliśmy kuszeni może w ten sposób przez złego, ażeby iść na różnego rodzaju kompromisy. Tam, gdzie oczywiście nie było przymusu, tylko była chęć korzystania jak najlepiej z tego świata, jego uciech, tam jest to czymś, co pokazuje naszą słabość.
I tak będzie na końcu czasów. Będzie straszna ucisk, straszna wojna, będzie doświadczenie niezwykle trudne i będą ci, którzy będą mówić, że są wybawicielami, że są Mesjaszami i te ochłapy będą rzucać nam po to, abyśmy się nimi najedli, abyśmy żyli brzuchem, nie duchem, po to, by człowiek oczywiście za, ten, za to, co symbolizuje brzuch, sprzedał swoje życie. Musimy się zatem przygotować na te czasy po to, aby nie być zwiedzeni przez tych fałszywych proroków i fałszywych Chrystusów, bo Pan Jezus przestrzega, że i wybrani ulegną tej pokusie, i wybrani także również może i my. Co zrobić, ażeby zawsze rozpoznawać właściwe znaki czasu i ustrzec się przed tymi fałszywymi cudami? Żeby to się w naszym życiu dokonało, drodzy wierni, mówiąc najkrócej, musimy włączyć myślenie, albo innymi słowy, nigdy go nie wyłączać. Bo jeżeli my wyłączymy myślenie, to wtedy te znaki i cuda, przez to, że przyjmiemy je powierzchownie, bez dogłębnej refleksji, pytanie o prawdę, oczywiście to nas porwie, pochłonie i zaprowadzi tam, dokąd oczywiście zły chce nas prowadzić. Jak to jest możliwe, że człowiek, który dzisiaj żyje, nawet jest w tradycji, może mieć wyłączone myślenie? Ano jest to możliwe przez takie narzędzie, jakim jest, drodzy wierni, świat wirtualny. Świat, który zabija w nas myślenie. Co to jest myślenie? Na czym ono polega? Człowiek ma duszę, ciało, w duszy ma rozum, w ciele ma mózg i zmysły, które ten mózg odczytuje, interpretuje i tam w mózgu, łącząc się z rozumem duchowym, mózg i rozum tworzą coś, co nazywamy umysłem. W umyśle swoim myślimy. Zwierzęta nie mają tego, mają tylko mózgi, nie mają takiego rozumu duchowego, jak my mamy i dlatego są w stanie ocenić, prawda, odległość, są w stanie poznać kształt jakiejś rzeczy, są w stanie pokazać, że są głodne i chcą jeść, są w stanie okazać cierpienia, są poprzez przyzwyczajenie w stanie nawet pokazać jakieś uczucia, ale nie są w stanie myśleć pojęciami, czyli nie są w stanie dotrzeć do istoty rzeczy. Człowiek, myśląc pojęciami, mówiąc najprościej jak się tylko da, ma pojęcie tego mikrofonu, który tutaj, który tutaj jest przede mną. I wiem, że to jest mikrofon i mam pojęcie, co to jest mikrofon. I kiedy pojadę gdzieś na jakąś inną konferencję, do jakiejś sali, w której będzie inny mikrofon, którego przypadłości zewnętrzne będą zupełnie inne niż tego mikrofonu, ale chwilę na niego popatrzę, zobaczę, do czego on służy, jak to wygląda i przez moje ogólne pojęcie mikrofonu powiem, o, to rzeczywiście jest też mikrofon.
Tak może być z krzesłem, ze stołem. Wyjeżdżasz gdzieś do innego kraju, widzisz stół, którego nigdy nie widziałeś, ale masz pojęcie stołu, czyli masz wiedzę na temat istoty stołu, czyli wiesz, dlaczego stół jest stołem i bez czego nie byłby tym, czym jest. I dlatego zawsze rozpoznajesz stół. To, to się dzieje dzięki temu, że my potrafimy myśleć abstrakcyjnie, abstrahować to, odrywać od rzeczy ich istotę i tworzyć ogólne pojęcie, które mówi nam prawdę o tej rzeczy. I dzięki któremu to pojęciu i innym pojęciom porządkujemy całą rzeczywistość, łączymy fakty i dochodzimy do prawdy. Jeżeli Pan Bóg dał nam możliwość porozumiewania się pojęciami, które tworzymy na podstawie obserwacji, przyjmując ze świata zmysłowe bodźce, to również w ten świat wpisał prawdę o sobie. Człowiek właśnie dzięki temu, że ma rozum, jest w stanie w swoim umyśle odkryć istnienie Pana Boga, co uczynili poganie. Jest w stanie przyjąć prawdę objawioną i zobaczyć jej logiczną spójność. Jest w stanie czytać Pismo Święte na poziomie duchowym, a nie tylko jako kronikę wydarzeń i tak dalej, i tak dalej. To jest myślenie. Ludzie potrafią myśleć i to nas różni od wszystkich zwierząt, nawet najbardziej rozwiniętych na całym świecie. Drodzy wierni, i teraz diabeł wie, że myślenie jest jego największym przeciwnikiem, bo jak człowiek myśli, to jeszcze coś mądrego wymyśli. Czasem się to nawet nam zdarza. Więc trzeba zrobić wszystko, ażeby ten proces myślenia w człowieku wygasić. I dlatego zachęca nas diabeł, abyśmy rozleniwili się intelektualnie i żebyśmy mieli same gotowce. I tym gotowcem jest właśnie to, co oferuje cały świat wirtualny. I teraz, drodzy wierni, wiem, że to się powtarza, ale dziś trzeba to jeszcze raz powtórzyć. Jednym z takich największych zagrożeń duchowych dla ludzi pobożnych jest rezygnacja z wewnętrznej modlitwy, duchowej lektury na rzecz słuchania różnych konferencji i kazań. To jest bardzo proste, bardzo przyjemne, ale jest to niestety naturalistyczne często i niestety zakrawa na herezję modernizmu, bo ja wybieram to, co lubię. Wybieram tego księdza, który mi się podoba, bo tembr głosu ma taki, bo ten gestykuluje, a ten nie gestykuluje, to ja wolę tego albo tamtego, bo ten mówi tak, a tamten tak. Jest w tym naturalizm. Idziemy drogą naszych upodobań i nam się wydaje, że jesteśmy bardzo pobożni, że wszystko jest dobrze. Ale to jest pułapka, ponieważ my wtedy przeżywamy wiarę bardzo emocjonalnie, pobudzeni owszem często treścią kazań, do których kapłani się zapewne przynajmniej w bractwie starają przygotowywać. Idziemy za tą treścią, ale jednak tu cały czas działa nasza powierzchowność i nasz proces myślenia jest skrócony, jest wszystko dane na gotowo. I rozleniwiamy się i zobaczcie, że to jest w nas. Wolimy sobie puścić kazanie, i go wysłuchać, niż wziąć duchową książkę, usiąść i czytać, bo to jest łatwiejsze. I to nas rozleniwia duchowo. I to jest zagrożenie życia duchowego. Kiedy człowiek zaczyna życie duchowe, kiedy się nawraca, niech słucha tych kazań. Ale kiedy już chce iść wyżej, no to drodzy wierni, bądźmy poważni. Nie myślmy, że zbudujemy na tym naszą świętość. Nie po to one są nagrywane, aby zastąpić nam duchową literaturę, którą człowiek czyta na sposób modlitewny. Ale oczywiście ta sytuacja jest najlepsza ze wszystkich najgorszych, o której mówię. Bo jeżeli człowiek wykorzystuje te wszystkie media do tego, aby zajmować sobie swój wolny czas, jeśli nie daj Boże cały czas przewija palcem tego TikToka albo patrzy na te shorty, choć nie wiem dokładnie, co to jest, ale sam opis tego, gdy słyszałem, był przerażający, to jest pewne, że taki człowiek proces myślenia ma tak skrócony, że kiedy przyjdzie antychryst ze swoimi sztuczkami, to zrobi z tym człowiekiem, co tylko będzie chciał. I nie pomoże ci wtedy to, że chodzisz na mszę katolicką. Jeżeli myślenie jest skrócone, prawda, do, do procesu myślenia, który, który już nie przypomina myślenia człowieka. Człowiek sam sobie swój umysł zmniejsza do rozmiarów muszczka jakiegoś tam najmniejszego ptaszka czy, czy, czy robaczka. Na własne życzenie. To jest wielki diabelski podstęp. I chociaż należy nam te narzędzia wykorzystywać, by głosić prawdę, to my sami musimy być od nich wolni, ażeby mając właściwy do nich dystans, właściwie je wykorzystywać. To jest niezwykle ważne, drodzy wierni, ponieważ diabeł doskonale wie, że to rozmiękczanie tego procesu myślenia jest dla niego świetną okazją, ażeby nami manipulować. Człowiek po prostu staje wobec gotowych faktów, które mu są podawane i przestaje się zastanawiać. Przez ten proces myślenia zostaje niestety całkowicie zdegradowany. Ale kiedy biorę duchową lekturę, kiedy nad nią siadam, kiedy rozpoczynam tę lekturę modlitwą, kiedy czytam litery, które są napisane, które są wydrukowane, kiedy mam czas, aby zastanowić się, zatrzymać chwilę nad tym, kiedy mogę zastanowić się, co w tym tekście jest dla mnie najważniejszego, kiedy czasem podnosząc sobie poprzeczkę sięgam do coraz trudniejszych tekstów z życia duchowego, czy z literatury pięknej również można, bo jest naprawdę wiele wspaniałych dzieł, które mogą nas podnosić duchowo i intelektualnie, to wtedy daję sobie możliwość rozwoju tego daru, jakim Pan Bóg mnie obdarzył, a który się nazywa umysłem. I wtedy nie tak łatwo mnie oszukać.
O ile nie jestem nastawiony wcześniej do jakichś faktów poprzez pewne manipulacje bądź poprzez moje grzechy, które to uniemożliwiają. Jeśli podchodzę jednak do sprawy wielce uczciwie i zaufając świętemu Kościołowi rozważam prawdy Boże na sposób duchowy, modlitewny i autentyczny, to wtedy rzeczywiście mam szansę dojść do prawdy i uchronić się przed tymi pozorantami, którzy będą wykorzystywać naszą słabość cywilizacyjną, jaką jest brak myślenia, po to, by człowiekowi mącić w głowie. Drodzy wierni, zwróćcie uwagę, że dzisiejsza Ewangelia zaczyna się właśnie od tego. Pan nasz Jezus Chrystus mówi nam bardzo wyraźnie, jest to takie uderzające, że tuż przed tym, jak Pan Jezus opisuje czasy ostateczne, mówi tak: kto czyta, niech zrozumie. Tak jakby Pan nasz Jezus Chrystus, no oczywiście wiedział, jak będą wyglądały czasy ostateczne, widział ten rozwój techniki, widział to, co technika i jej rozwój robi z umysłem ludzkim, widział, jak wielką degenerację człowieka, prawda, dopuszcza się człowiek sam siebie, jeżeli otwiera się na to bez żadnego dystansu i bez żadnego sprzeciwu i mówi, kto czyta, niech zrozumie. Trzeba czytać, naprawdę trzeba czytać. To jest może wydawać się takie proste, ale w tym tkwi wielka siła. Kto czyta, niech zrozumie. I kończy się dzisiejsza Ewangelia porównaniem do natury. Patrzcie na drzewo figowe. Jak widzicie miękkie gałązki, to znaczy, że lato. I tak macie patrzeć na czasy ostateczne. Czyli macie żyć w zgodzie z naturą. Nie macie żyć w świecie wirtualnym, w którym diabeł stworzył swój oddzielny świat. Macie żyć w zgodzie z naturą. Macie być jak najbliżej tego, co Bóg stworzył. I to się zaczyna od człowieka, który sprzeciwia się wynaturzeniom poprzez różne grzechy nieczyste i sodomskie, które dziś są głoszone. To się zaczyna od tego, żeby żyć w zgodzie z własną naturą, a później, żeby kontemplować Bożą wielkość w tym dziele, które Pan Bóg nam daje i oczyszczać swoje oczy, swoje myśli na łonie natury w obliczu piękna, które Pan Bóg nam dał. To są niby szczegóły, ale jakże wiele od nich zależy. Bo tak chce diabeł, ażeby rozmyć pojęcia i żeby ludzie nie wiedzieli, co pojęcia znaczą, ażeby każdy miał inną definicję tego samego pojęcia, a jest to możliwe wtedy, kiedy działa się odruchowo, bez procesu myślenia. Po drugie, drodzy wierni, diabeł chce nas oduczyć myślenia i tu mamy właśnie całą przestrzeń wirtualną, która sprawia, że człowiek rzeczywiście przyjmuje to, co mu się powie na pierwszej stronie gazety, co mu się powie w tych czy innych informacjach, albo w tych czy innych shortach czy TikTokach. I po trzecie, drodzy wierni, trzeba Diabeł za wszelką cenę chce znieść wszelki wysiłek i chce nam uprościć życie po to, byśmy się stali bardziej leniwi. I na to dzisiaj daje prostą receptę nam Pan nasz Jezus Chrystus w Ewangelii, abyśmy trwali przy prawdzie. A ja chciałbym was wszystkich zachęcić do tego, abyście trwając przy tej prawdzie, po pierwsze naprawdę zastanowili się może na czas Adwentu, czy nie wziąć dobrej lektury do ręki i nie nauczyć się na nowo myśleć albo podjąć ten wysiłek. Czy czasem nie warto by było zastanowić się, czy tego internetu nawet pobożnego nie ma w moim życiu zbyt wiele, czy czasem nie jestem od niego już uzależniony, że nie potrafię inaczej, jak tylko z internetem poznawać Bożą prawdę. Jeśli ktoś już to ma, to powinien czym prędzej nad tym zacząć pracować i, i brać do ręki to, co Kościół daje i potwierdza, te święte teksty, duchowe lektury, które jakże dobrze wyjaśniają Pismo Święte i życie Pana Jezusa. I w końcu, drodzy wierni, ostatnia rzecz, która byłaby najlepszą, na, najlepszym remedium na ten problem, to jest codzienne rozmyślanie, na sposób katolicki przeprowadzone. Rozmyślanie, którego możemy nauczyć się na ignacjańskich rekolekcjach w bractwie i tylko w bractwie. Dziś w Polsce nie ma innego miejsca, gdzie byłyby te rekolekcje normalnie głoszone, tak aby przygotować człowieka do właściwej modlitwy myślnej na właściwe tematy. Więc każdy, kto był dawno, może niech odnowi, kto nigdy nie był, niech czym prędzej się na nie uda, bo to naprawdę zmienia życie. Ale te rekolekcje to jest tylko pierwszy akord. Żeby zagrać całą symfonię, to trzeba codziennie, codziennie i jeszcze raz codziennie tę myślną modlitwę praktykować, czyli rozmyślać, zamknąć świat, zamknąć internet, zamknąć wszystkie swoje problemy i być tylko dla Pana Boga i tylko z Nim, co najważniejsze, w ciszy, bo to ona ostatecznie jest gwarantem tego, że człowiek zacznie myśleć. Wszystko, co najważniejsze, dokonało się w ciszy. I świat w ciszy został stworzony przez boski majestat i wszystkie cuda dokonywały się tej wielkiej ciszy bez spektakularnych znaków, ponieważ cisza jest najlepszym miejscem, w którym Bóg mówi. Dlatego w ciszy przyszedł anioł Gabriel do Matki Bożej, w ciszy przyszedł anioł do Józefa, w ciszy dokonało się zwiastowanie. Wśród garstki ludzi w ciszy Pan Jezus umiera na krzyżu i w ciszy kapłan konsekruje najświętsze postaci. To dla nas wielka nauka, byśmy tę ciszę dla myślenia po katolicku odnaleźli i w naszym życiu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.